Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i w dzisiejszym odcinku mówimy o grze Santorini.
I Przemek. Przemek. Tak.
Santorini jest to gra logiczna dla 2 do 4 graczy, tak naprawdę dla dwóch graczy. Jest wariant trzyosobowy, jest wariant czteroosobowy, gdzie gramy w parach, ale jest to gra przede wszystkim stworzona do gry dwuosobowej. No i ja mam, jeśli się nie mylę, wydanie kickstarterowe, troszeczkę lepsze od tego, który normalnie jest dostępny w sklepach, ale sama gra pozostaje bez zmian. Mam też od razu pudełko z dodatkiem, o którym troszeczkę opowiem. A sama gra jest grą, tak jak mówiłem, logiczną o budowaniu miasta czy wyspy, miasta na wyspie. A i zanim przejdziemy do recenzji, to jak widzicie, mamy z Przemkiem dzisiaj takie same koszulki i jakbyście chcieli taką koszulkę, to musicie szukać linku do sklepu meeple.pl w opisie tego filmiku.
To jest takie leciutkie motto naszego życia, w sensie mojego, ale takie nie do końca.
Nie do końca.
Takie mogłoby być.
Nie, trochę, częściowo. Mogłoby częściowo być.
No.
I teraz tak, w pudełku mamy 6 pionków, po dwa zestawy, w sensie zestawy dwóch, więc każdy dostaje po dwa pionki i podstawowa rozgrywka. I teraz to, co tutaj widzicie, jest z dodatku. Podstawowa rozgrywka wygląda tak. Ja wystawiam jednego pionka, Przemo wystawia. Ja wystawiam, Przemo wystawia. Na początku nie ma dużego znaczenia gdzie. No i w swoim ruchu muszę poruszyć jeden pionek o jedno pole w dowolnym kierunku, na przykład poruszam się tu, a następnie na dowolnym sąsiadującym polu zbudować jeden poziom budynku i one mają zawsze trzy poziomy, a na końcu niebieski dach, a więc na przykład buduję tutaj. Twój ruch.
Mhm. Dobrze. No to ja sobie pójdę tutaj i buduję tu.
Idę tu, buduję tu.
Idę tu, buduję tu.
I teraz, gdy się poruszam, mogę maksymalnie wejść o jeden poziom do góry, a więc mogę wejść tu. Ale jeżeli już byłby drugi poziom tutaj, nie mógłbym tu wejść, a gdy buduję, nie ma takiej zasady, mogę zbudować dowolnie wysoko po sąsiedzku, a więc na przykład mogę wejść tu, zbudować kolejny poziom. No i tak sobie budujemy, chodzimy, przeszkadzamy i chodzi o to, że chcę wejść moim pionkiem na trzeci poziom budynku. I wówczas wygrywam grę. Oczywiście mój przeciwnik może próbować szybko podejść, zbudować dach i wówczas już nie mogę i muszę kombinować dalej. Wszyscy wspólnie możemy sobie wchodzić, możemy sobie przeszkadzać. Mogę też wygrać, jeżeli przeciwnik nie jest w stanie wykonać ruchu i budowy potem. Czyli to się dzieje rzadko, ale się czasami rzadko, ale się zdarza.
Mhm. Mhm.
I kto wejdzie pierwszy, wygrywa, więc logiczna gra w poruszanie się na planszy. No i teraz pojawia się wariant rozszerzony, czyli mamy w pudełku 30 kart, a w dodatku 25, więc łącznie 55 kart.
Ale w dodatku, w sensie w dodatku do gry, a nie w dodatku oprócz tego.
W tym dodatku. W dodatku, że oprócz tego.
A więc mamy tych kart 30 i potem 25 i mamy karty, które są oznaczone jako prostsze, jako trudniejsze, jako właśnie pojawiające się w dodatku pierwszym czy drugim. No i możemy wykorzystać je w taki sposób, że bierzemy dwie, Przemo wybiera jedną, ja wybieram drugą i gramy. I mamy jakąś moc specjalną, która działa na nasze pionki przez całą rozgrywkę. Zmienia to troszeczkę, ale szczerze mówiąc dosyć mocno, o czym powiemy zaraz. No i jest też wariant, niektóre z nich z dodatku wymagają dodatkowych pewnych elementów. I jest też ten wariant z takim złotym rogiem barana, który działa tak. Jeden z graczy wystawia dwa swoje pionki, następnie drugi gracz wystawia dwa swoje pionki, następnie gracz, który rozpoczął, wystawia gdzieś złoty róg i teraz ten drugi gracz zaczyna, a przed grą wybieramy lub losujemy jedną kartę, która musi mieć w prawym górnym rogu taki symbol tego złotego rogu, czyli pasuje do tego dodatku. I gdy ja w moim ruchu stoję po sąsiedzku tego rogu, tak, to wówczas mogę korzystać z tej funkcji do końca tej tury, gdy tu jestem. Odejdę, przestaję korzystać z tej funkcji, a więc jest wspólna funkcja, która jest gdzieś tam ograniczona na planszy, więc jest to wariant, który w troszeczkę inny sposób wymaga od nas kombinowania i rywalizacji. Widzicie, co mamy w pudełku. Zaczniemy od wydania i klimatu gry. Przemo.
Mhm. W sensie myślę, że wydanie jest spoko. No, dosyć szczegółowe, myślę, jak na tą grę są pionki, są jakieś grafiki na kartach, jest jakiś temat, że to jest wyspa i tu jest coś zbudowanego.
Tak.
I co jest ciekawe, ja nie uważam tego za minus, ale myślę sobie, że to jest Tak.
W ogóle tego wam chyba nie pokazałem, że to jest 3D wyspa, którą się buduje w taki sposób.
Tak. Jak dla mnie, to to jest w ogóle niepotrzebne.
Tak. To 3D?
No, w sensie w ogóle. W sensie wydaje mi się, że tutaj trochę jest dużo rzeczy, które są ciekawe i fajne. One nie przeszkadzają, są spoko, ale mi to jest w ogóle niepotrzebne do tej gry, bo ostatecznie tego w ogóle w tej grze to nie ma znaczenia za bardzo, nie?
Mhm.
Dla mnie istotne są po prostu pionki i ruchy i właśnie mechanika tej gry, która jest fajna.
Tak.
Dlatego mówię, ciężko, żeby coś, co jest fajne, mi przeszkadzało. Mi to w ogóle nie przeszkadza, ale zupełnie mogłoby to być dla mnie bardziej simple.
Tak. Ale jest niepotrzebne twoim zdaniem. A ciekawe jest to w ogóle, że graliśmy z Olą i ona w pewnym momencie nawet powiedziała, że niby gadżet, a potrzebny. <laughs> O tym.
Tak?
To znaczy, że bo to jest oczywiście gadżet bardziej niż potrzebna rzecz.
Mhm. Mhm.
I o tyle jest to moim zdaniem ciekawe, że w tej grze jest ważny element przestrzenny, gdzie czasami muszę coś dostrzec za czymś i to, że plansza jest trochę wyżej, jest tam plus 1% do czytelności planszy, więc pod tym kątem to jest mały plus.
Mhm. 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 No, może tak. Mhm.
Na pewno jest to wszystko bardzo ładne i dodaje klimatu, jeżeli jakiś tu jest. Jest to gra logiczna.
Mhm.
Fantastycznie wydane są te rzeczy, bo one są wszystkie takie same, jeśli chodzi o te trzy poziomy, ale Wbudowywują się fajnie, nie da się zbudować czegoś na czymś, co nie powinno się zbudować, więc to nie pasuje.
Mhm.
One są z czterech stron, mają różne ścianki, wszystkie elementy i jest to bardzo ładne.
I jest, no.
Figurki są szczegółowe, jak powiedziałeś, jak na taką grę, w której nie są potrzebne. No i ilustracje na kartach są moim zdaniem też bardzo, bardzo, bardzo fajne, bo są po prostu w takim klimacie takich słodkich, kolorowych postaci nawiązujących do tych bogów i bohaterów z mitologii greckiej. One są ładne, one też nie są niezbędne. O, tu wam je pokażę. One nie są niezbędne, ale dodają po prostu przyjemnej rzeczy, na której można zawiesić oko.
Mhm. To jest też fajne, że one to jest stabilne, że to się nie rusza, nie rozwala, że to jest tak.
Tak, bardzo.
Mhm.
Więc to nie są, wiesz, to chodzi o to, że ta gra mogłaby być na pewno zrobiona na zasadzie taniej planszy i nawet żetonów, wiesz, które się kładzie jeden na drugim.
Mhm. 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 Mhm.
No ale myślę, że ona sporo zyskuje.
No.
Można sobie, wiesz, nie, na upartego w ogóle wyciąć z kartki to w domu na upartego, prawda?
Tak. A to każdą grę. Ale myślę, no to mi się podoba akurat, że to są domy, bo to faktycznie sobie wyobrażam, że trochę biegamy po dachach, a nie jesteśmy w stanie wejść wyżej, bo no człowiek nie jest w stanie dwa piętra wyżej wejść, załóżmy, nie?
Mhm. Dokładnie, tym budowniczym.
Tylko jest w stanie tam skoczyć no o jedno wyżej. No i że nie jesteśmy w stanie wejść na dach, bo jest półokrągły, a nie, że po prostu na czwarty się nie da, nie?
Tak. No to jest prawda, rzeczywiście, że to jest jakaś tam mała rzecz.
No. Jakiś to sens ma.
No i jeszcze do wydania, no to to, że te karty są duże i jest ich 30 w podstawowym pudełku, to to jest mega. Jak jeszcze masz dodatek i masz 25 kolejne, to jest, w sensie już przechodzimy trochę do mechaniki i regrywalności. Ja uważam, że ta gra ma regrywalność, której ja chyba nigdy nie przejem. W sensie jakby, że nie jestem w stanie nigdy nawet, można powiedzieć, otrzeć się o wszystkie kombinacje różnych par bogów.
Mhm. Mhm.
Nie? Bo to jest 55 razy 50, 55 razy 54.
No właśnie, ile to jest kombinacji, Łukasz?
Ja nawet nie mam takiej matmy w tym momencie w mojej głowie.
Nie wiesz, ile to jest?
No to jest tam z 2600 chyba? Więc no na oko, ja trochę zaniżyłem, albo zawyżyłem.
Czyli masz. No. No.
Dobra, zaraz ja będę liczył, to powiedz, co ci się podoba w tej grze mechanicznie, a ja będę liczył w głowie.
A ty będziesz liczył. Mechanicznie mi się podoba, że ta gra jest prosta, naprawdę banalna. Nie jesteśmy znowu w stanie, znaczy nie musimy w ogóle tłumaczyć komuś za bardzo zasad. Jesteśmy w stanie zagrać i to od razu wytłumaczyć. Podoba mi się to właśnie, że mamy tam bardzo proste ruchy, ale jednocześnie jest tutaj taki trochę element jak w szachach, gdzie trzeba przewidywać, co się może za chwilę zdarzyć. I tutaj się da to przewidywać, nie? Mniej więcej, gdzie ktoś może pójść. Ta plansza nie jest na tyle rozbudowana, to układanie tych kafelków nie jest na tyle rozbudowane, żebyśmy stwierdzili, że nie jesteśmy w stanie obliczyć wszystkich możliwych opcji, które się za chwilę wydarzą i się poddajemy i gramy tak na czuja, tylko w miarę jesteśmy w stanie to przewidzieć, więc to jest takie bardzo trochę logiczne i jest ten fajny element właśnie przewidywania.
Więc to mi się bardzo podoba, nie? Że mam kontrolę nad tą grą. Ja nie wiem, czy najwyżej to wytniemy. Nie wiem, czy...
2970 chyba z kombinacji, ale no może się pomyliłem, ale nie, bo niektóre z tych kart mówią, że nie warto z inną być. Okej, dobra, nie matma do śmieci.
No. Są gry podobne tego typu, które są zbyt przekombinowane i trzeba, w sensie nie można tego aż tak łatwo ogarnąć, a tutaj właśnie jesteśmy w stanie zrobić naprawdę niewiele ruchów w grze, bo możemy albo zbudować pierwszy poziom, albo gdzieś przejść, zbudować drugi, trzeci, a jednocześnie dużo rzeczy się z tego da zrobić.
Tak.
I mi się to trochę kojarzy z prostotą, mechanika jest oczywiście inna, ale z prostotą i z rodzajem gry.
No.
Pamiętasz, graliśmy kiedyś w taką grę, że się wykładało karty i przechodziło się tam, że ty musiałeś moim przejść na koniec, a ja twoim na koniec i wykładałeś tylko takie podłużne karty i mogłeś iść w lewo, w prawo albo taki Tetris.
Mhm. No, możliwe, że ty mówisz o jakiejś grze logicznej Gigamika. To znaczy, ja nie jestem pewien, czy z tobą w to grałem, ale na pewno jest to po prostu bardzo, bardzo prosta gra logiczna.
Tak. Mhm.
Zasady tłumaczymy w minutę i to jest duży plus. Regrywalnie jest niesamowita, jest bardzo ładna. Mi ona się podoba bardzo.
Tak.
Ja naprawdę jestem lekko zauroczony. I wydaje mi się, że nie wiem, są lepsze, są gry logiczne fajne, w które w życiu grałem, ale za tą grą nie tylko, że jest dobrą grą logiczną, jeszcze jest właśnie ten aspekt wydania i klimatu lekkiego, albo takiego przyjaznego dla oka nawet, że jest plus 5, że chce mi się w to grać.
Mhm.
Że gry logiczne niestety często trafiają na półkę i się kurzą, a tutaj regrywalność i jakość tej gry sprawiają, że ja mam ochotę, ja wiem, że będę ją wyciągał. Po prostu wiem, że będę ją wyciągał, więc wiem, że to nie będzie sobie stało, bo stoi, tylko będzie to grane jako przerywnik, gdy w dwie osoby sobie siedzimy i w coś krótkiego chcemy pograć, albo czekamy na kogoś, bo ma ktoś przyjść.
Mhm. Mhm.
Wczoraj tak dwie partie zagrałem, bo ktoś miał jeszcze przyjść.
Mhm. No, dla mnie największym plusem tego jest ten mechanizm, który jest tak banalny, że idziesz i gdzieś budujesz i możesz tylko wejść o jedno wyżej, nie?
Tak.
No to jest tak proste i sobie możesz myśleć, wiesz, że to może nie zadziałać na jakimś etapie, a to tak idealnie działa, nie?
Tak. Tak.
Jeśli chodzi o wyczuwanie się, bo można by, wiecie, pójść w wiesz, fajny, banalny pomysł, ale no on nie działa, każdy robi swoje albo jest niezbalansowany, a tutaj to jest po prostu, ja lubię bardzo takie właśnie proste rzeczy, które bardzo działają.
Tak. Mhm. Mhm. No i tutaj jest niesamowita prostota zasad, a satysfakcji intelektualnej moim zdaniem jest co niemiara.
Mhm.
Więc i myślę, że to jest też o tyle ciekawe, że jest pierwsza partia, która jest dosyć krótka, jeżeli ja znam grę, a ty nie znasz, bo ja cię szybko rozwalę, potencjalnie. I w drugą już wchodzimy i już jesteśmy, nie tylko, że nie możemy grać po raz kolejny w to samo i chcemy grać w to samo, to możemy od razu wyciągnąć bogów i już sobie zamieszać grę bardzo. A i co chciałem dodać? Ci bogowie, ci te karty specjalne, trochę, jak się ciężko skupić sobą, trochę sprawiają, że ta gra jest po prostu trochę inną grą się staje. W tym sensie, że ona jest troszeczkę inną grą.
Mhm.
Jeżeli ja mam na przykład zamiast jednego ruchu dwa ruchy, a ty masz na przykład zamiast jednej budowy dwie budowy. No wziąłem jakiś taki prosty przykład.
Mhm. Mhm.
Albo na przykład masz cechę, która sprawia, że jeżeli ja zacznę moim pionkiem ruch obok twojego, to muszę skończyć moim pionkiem ruch obok twojego.
Mhm. Mhm.
I nagle mam ograniczone ruchy. Po prostu te cechy są na tyle mocne i fajne, że to pozostaje w tym samym momencie ta sama prosta gra, ale zarazem trochę robi się każdy pojedynek indywidualnie różny od poprzedniego.
Tak. Mhm. No bo nawet bym powiedział, że to nie jest coś na zasadzie, że ty możesz z tego skorzystać, jak chcesz, bardzo często, tylko to jest coś, co cię po prostu nie tyle, no nie chcę powiedzieć ogranicza, ale co po prostu kieruje twoim działaniem.
Tak. No ukierunkowywuje cię, nie?
Tak. No, że to jest, że nie da się bez tego grać, ale one są zbalansowane ze sobą i one są mocne w jakichś tam w swoich aspektach, ale one ze sobą jakby współdziałają.
Tak. Tak. Tak.
No są zbalansowane, da się z tym grać, nie? To jest fajne.
Tak, no i fajne są, że są moce aktywne i pasywne, czyli takie są moce, które sprawiają, że przeciwnik ma utrudnienie i są moce, które sprawiają, że ja mam inne akcje.
Mhm. Mhm.
I też można dać komuś na początku, jeżeli chcemy grać z mocami, moc pasywną. Twoja moc sprawia, że ja mam gorzej. Nie, nic nie musisz więcej robić, ja mam gorzej. Gramy dalej, nie? I ja wtedy mam lepsze główkowanie od ciebie, a wciąż jest balans, bo po prostu coś za coś.
Tak. Ja też w ogóle taki, nie wiem, czy się zgodzisz, ale wydaje mi się, że jest w tej grze lekki element blefu. Kiedy ja widzę, przewidując już kilka ruchów do przodu, ja widzę, że ty jesteś w stanie mnie powstrzymać, ale udaję, że na przykład nie widzę tego rozwiązania i udaję, że idę w inną stronę zupełnie, żebyś ty zupełnie zrobił coś innego i ja już widzę, że jesteś na przykład tak daleko od miejsca, na którym mi zależy, że ja już mogę to zrobić, nie?
No. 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 No, no, no. Troszeczkę. Tak, w sensie troszeczkę, ja bym powiedział bardziej niż, no blef to jest może złe słowo, aczkolwiek rzeczywiście bywało czasami sytuacja w grze, gdzie wyczuwałem, czy mój przeciwnik nie wie, że coś może zrobić, czy wie i na ile muszę go obstawiać i czy on się po prostu chaotycznie szamocze, ale to trochę odpada, jak mamy dwie osoby, które potrafią grać.
No. Tak.
Na pewno to, że plansza jest zamknięta i to wszystko jest takie bardzo proste, sprawia, że trzeba myśleć kilka ruchów do przodu i to nie jest trudne w tej grze, żeby myśleć kilka ruchów do przodu, bo to są wszystko proste rzeczy, ale im dalej w przód myślę, tym więcej jestem w stanie trochę przewidzieć i przyblokować.
Mhm. Mhm.
Bardzo dużo mówimy. Santorini w skali od 1 do 5, jak ty ją oceniasz?
Ja jestem 4 plus 5 minus, tak bym powiedział.
Dla mnie to jest totalna piątka, jeśli kiedykolwiek widziałem jakąś piątkę. <laughs> Nie, no żartuję, ale naprawdę jak to będzie po polsku w ciemno, to bierzcie, a teraz niestety jest to drogie, więc spróbujcie w to zagrać, bo to nie musi do was trafić oczywiście ta gra, nie musi, może nie lubicie gier logicznych, albo akurat to was nie chwyci.
Mhm. Mhm.
U mnie to zostaje w...
A w sklepie będzie, jak będzie po polsku?
Jak będzie po polsku, bierzemy do sklepu, ale nie wiadomo jak oni chcą, czy oni tam jakieś prawa dadzą, żeby to wydawać gdzieś indziej, czy oni chcą to zachować.
Tak. Tak.
Zobaczymy, co wydawca zrobi. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia.
Czenia, a jeszcze chciałem coś powiedzieć.
<laughs> No.
<laughs> Wydaje mi się, że to jest zupełnie tam na marginesie, ale możecie to dać swoim dzieciom, żeby się po prostu bawiły, układały sobie domki i miasta i one nie są w stanie tego zepsuć, jeżeli tego nie połkną, to tego nie zepsują, nie?
No. A no, Eunika się tym bawi. No.
Więc to też jest zawsze fajne, że można po prostu się tym pobawić. Tyle.
Do zoba.
Czenia.
Wiesz, że w tym roku nagrodziliśmy aż 7 gier w różnych kategoriach, przyznając im tytuł Złotej Gry Roku 2016, a także daliśmy szansę zagłosować Wam i opublikowaliśmy listę top 10. Wybierz link po lewej albo po prawej, żeby przenieść się do odpowiedniego filmiku. Bardzo polecam.